Przypowieść o dobrym nasieniu i o chwaście. Jedna z nielicznych przypowieści w Ewangeliach, które Jezus wyjaśnia. Sam wyjaśnia, objaśnia swoim uczniom. W dłuższej wersji dzisiejszej Ewangelii znajdziemy jeszcze przypowieść o ziarnku gorczycy i o zaczynie. Ale te dwie przypowieści nie zdumiewają wcale uczniów, są dość oczywiste. To w przypowieści o chwaście oni, uczniowie znajdują pytania niemożliwe do rozwiązania ich własnymi siłami. Bóg w swej cierpliwości patrzy na złoczyńcę z miłością i czeka na jego powrót. Mędrcy snuli tę refleksję, stawiając pytanie, dlaczego zło w świecie. Ewangelia kontynuuje, abyśmy potrafili wydawać owoc, niezależnie od tego, że obok może być coś, co ten owoc chce niszczyć. Abyśmy nie tracili ufności, że dobre ziarno wydaje dobry owoc.
Serdecznie witamy Was w telewizyjnej lectio divina w szesnastą niedzielę w ciągu roku. Jest czas wakacji, ale dla wielu jest to jednak czas pracy wytężonej, ale niektórzy korzystają z urlopów. Serdecznie pozdrawiamy jednych i drugich. Dzisiaj z nami jest ksiądz Maciej Warowny, który na co dzień pracuje we Francji, ale w naszej ekipie i zawsze można go czytać na stronie Szkoły Formacji Duchowej, jego komentarze na każdy tydzień.
Szczęść Boże.
Ksiądz Sławek Laskowski i ksiądz Robert Muszyński.
Witam, szczęść Boże.
Też dziękujemy Wam, że wspieracie nasz kanał, że są przynajmniej dwie takie osoby, które regularnie jakieś środki przekazują. To jakoś też i dla nas ważne, byśmy mogli dobrze funkcjonować. Dzisiaj rozważamy Ewangelię Świętego Mateusza, rozdział trzynasty, wersety od dwudziestego czwartego do trzydziestego. Posłuchajmy tekstu. Jezus przedłożył im inną przypowieść. Królestwo niebieskie podobne jest do człowieka, który posiał dobre nasienie na swojej roli. Lecz gdy ludzie spali, przyszedł jego nieprzyjaciel, nasiał chwastu między pszenicę i odszedł. A gdy zboże wyrosło i wypuściło kłosy, wtedy pojawił się i chwast. Słudzy gospodarza pytali, przyszli i zapytali go: Panie, czy nie posiałeś dobrego nasienia w swojej roli?
Skąd więc wziął się na niej chwast? Odpowiedział im: nieprzyjazny człowiek to sprawił. Rzekli mu słudzy: chcesz więc, żebyśmy poszli i zebrali go? A on im odrzekł: nie, byście zbierając chwast nie wyrwali razem z nim pszenicy. Pozwólcie obojgu róść aż do żniwa. A w czasie żniwa powiem żeńcom: zbierzcie najpierw chwast i powiążcie go w snopki na spalenie. Pszenicę zaś zwieźcie do mego spichlerza. Więc jesteśmy w tej sekcji przypowieści, parabola, przypowieść, która, czyli taka historia, która opiera się o jakieś doświadczenie z życia, ale to jest pewien obraz, który ma nam pomóc zobaczyć przez ten obraz pewną ważną rzeczywistość, którą Chrystus chce przekazać.
Ewidentnie Jezus opuścił jezioro i zaczyna przemawiać do wieśniaków, rolników. I używa innych obrazów.
I mówi, pierwsza rzecz, że mam to, co on sieje, to jest dobre nasienie i dlatego mamy też siać obficie i nie przejmować się, no, w cudzysłowie mówię, tym, co będzie potem, bo to sienie naprawdę wydaje bardzo dobre owoce. Ale jedna rzecz to mnie tak zaskoczyła, lecz gdy ludzie spali, nie? Dla mnie też to dzisiaj słowo zachęca do czuwania, mimo wakacji, takiego fajnego czasu, kiedy człowiek chciałby się wyluzować. Jednak być w tym wypoczynku i w tej radości też wakacyjnej, ta postawa mądrego czuwania, nie spać.
Niestety w niektórych komentarzach można znaleźć, że <clears throat> chodzi o zwykły sen, który się przynależy każdemu po ciężkiej pracy, natomiast raczej słownik wskazywałby na ten sen głupich panien, które po prostu zmęczone zasnęły, nie czuwały, czy na sen tych, którzy mieli zajmować się domem, pilnować, a nie czuwali i złodziej zrobił to, co chciał. Dlatego to ta pierwsza, ta pierwsza uwaga co do czuwania. Ja myślę, że, że możemy zacząć od tego królestwa, które jest jak człowiek. I to jest bardzo ważne, bo królestwo to nie jest rzecz, to nie jest
Terytorium.
terytorium, to są relacje między ludźmi. I tym człowiekiem jest Bóg, który posiał dobre nasienie I to, co jest, od razu się rzuca w oczy, ten, który posiał chwast, po prostu posiał i odszedł. Zło nie przejmuje się skutkami, nie ma perspektywy. Natomiast dobre nasienie jest po to, żeby zebrać plon. I to jest, to jest ważne, bo w głębi tej Ewangelii mamy takie pytanie, które nawiązuje do pytania Hioba, dlaczego człowiek sprawiedliwy cierpi? Tutaj dlaczego Bóg, który jest dobry, pozwala na to, że istnieje zło. Zobaczcie, że jesteśmy po, po przypowieści o y, siewcy, czyli te cztery scenariusze ziarna, które przynosi lub nie przynosi plonu z różnych powodów. Nagle wśród słuchaczy może się pojawić pytanie, no dobrze, ale ci, co przynoszą plon, dlaczego ten plon jest y, wymieszany ze złem? Dlaczego to dobro, które czynią, zawsze jest naznaczone naszym egoizmem, zawsze gdzieś niesie w sobie y, nasz, y, nasze zapatrzenie w siebie, nasze prywatne interesy? Dlaczego?
Bardzo często wskazujemy, że źródłem tego zła jest właśnie Pan Bóg, który albo nie jest dobry, tak jak głosi słowo, albo jest w jakiś sposób obojętny, albo wręcz słaby. Skoro
Źle stworzył świat, ponieważ dobry Pan Bóg stworzyłby taką rolę i takie ziarno, które nie pozwoliłoby, żeby chwast rosł.
No i wtedy byśmy...
tymczasem, tymczasem ten tekst wskazuje na to, to zacząłeś od tego mówić, że tym, który dopuścił do tego, to nie jest Bóg, tylko to są ludzie.
Dobrze. Aha.
I to, i, i to, że tak powiem, jest z jego królestwa.
Czy to są, czy to są, czy to są ludzie? Zobaczcie, że jeśli Pan...
Bo gdy ludzie spali, to o to chodzi.
Tak, ziarno jest to słowo. Mamy poprzednią przypowieść, nie dyskutujemy. Dobre ziarno to jest słowo Boga. A pierwsze złe ziarno to jest y, słowo demona, który przychodzi do Adama i Ewy, mówi, y, popatrzcie na Boga, przecież On jest zazdrosny. On wie, że nic wam złego się nie stanie, jak przekroczycie Jego nakazy. Wręcz przeciwnie, wy się staniecie jak On. To jest to pierwsze złe słowo, które oddziela yy, Adama i Ewy od Boga. Wprowadza podejrzliwość. I zobaczmy, że, że w tej przypowieści yy, może warto wrócić do tego złego słowa, które nie ma nic wspólnego z Bogiem.
I wiecie, jasno trzeba powiedzieć, demon funkcjonuje i, i robi swoje intrygi w historii każdego z nas, bo jednak jemu na czym zależy? Na tym, żeby człowiek nie spożywał tych dobrych owoców i nie wzrastał w tym słowie dobrym, bo on wie, że wtedy już nie jest jego ofiarą. Bo jego interes jest tylko jeden, żeby zniszczyć nasze życie i wtedy on jest zadowolony. I dlatego ja patrząc z tej pozycji, rozumiem, że muszę ciągle karmić się i pozwalać temu słowu zasiewać się w moim sercu jak najobficiej, żebym miał ten dar też rozróżniania, rozumienia, co jest dobre, a co jest złe, co, czego mam słuchać, czego nie mam słuchać. I wtedy dopiero, dopiero wtedy dochodzę do tego wzrastania, które wydaje dobre owoce dla Królestwa Niebieskiego.
Zwłaszcza, że, zwłaszcza, że to nasienie y, złe, które, czy ten chwast, czy inaczej kąkol, y, na początku, kiedy wyrasta, y, nie da się go bardzo odróżnić od pszenicy. Kłos jest bardzo, bardzo podobny, tymczasem dopiero później się pokazuje, że jest...
Ewa spojrzała i wydało jej się, że jest dobry do zdobycia wiedzy. Wydało jej się.
A potem wyrwać,
Prawie że nie ma różnicy.
Tak.
potem wyrwać takie, taki kąkol, który jest o wiele bardziej no, ukorzeniony, oznaczałoby, że na pewno wyrwie się z nim razem pszenicę, więc <laughs> to nie jest rzecz taka prosta.
<laughs> Więc jest to,
Usuwać zło z naszego życia.
jest to pytanie, warto sobie przeczytać pierwszą lekturę. Ona jest taka dość niejasna, jeśli się czyta ją bez kontekstu. Mianowicie to jest pytanie mędrców, którzy, którzy dociekają, dlaczego, dlaczego Bóg nie ukarał przeciwników narodu wybranego. I ta pierwsza lektura jest wyjęta z kontekstu, kiedy mędrzec szuka odpowiedzi, że dlaczego Bóg nie, nie zniszczył Egiptu, skoro Egipt był opresorem, symbolem zła. Dlaczego Bóg nie zniszczył Kananejczyków? I odpowiedź tej pierwszej lektury jest bardzo ciekawa. To wszechmoc Boga sprawia, że miłosierdzie jest Jego naturą. Jego wszechmoc, Jego sprawiedliwość czyni, że nie potrzebuje zniszczyć, żeby udowodnić, że jest Bogiem. Wręcz przeciwnie. Jego bóstwo to jest cierpliwość i otwieranie do końca y, możliwości nawrócenia.
Bo tu jest właśnie ten moment bardzo ważny, o którym też myślałem właśnie, to powiedziałeś, że Pan Bóg daje szansę do końca. My byśmy szybko posprzątali w kościele i zrobili ten porządek, Ale Pan Bóg ma właśnie to, co powiedziałeś, te zamysły pełne miłosierdzia. On chce, żeby wszyscy byli zbawieni i mamy walczyć do końca, bo te małe żniwa są przy śmierci każdego człowieka. Wiadomo, Pan Bóg jako sędzia sprawiedliwy, on to wszystko określi. Tego Kościół się nie wypowiada na ten temat tak zwanych złych ludzi, co z nimi dalej. My wiemy, jakie mogą być konsekwencje, ale nigdy Kościół autorytetem sobie nie mówi, że ten na pewno jest w piekle. Mówi, na pe- możemy powiedzieć, na pewno ten jest w niebie. I, i to jest właśnie to, o czym też dzisiaj mówi Jezus Chrystus i da, on nas zachęca też do takiej świętej cierpliwości i mądrości, żeby nie spać. I oczywiście rozumiemy, co jest dobre, co jest złe. Ktoś głosi herezję, ktoś głosi prawdę. Wcale nie mamy się na to godzić, tylko walczyć do końca o zbawienie właśnie tych.
Dobra, i teraz dotykamy rzecz, co jest, mówisz, co jest dobre, co jest złe. Mówiliśmy, zdaje się, że ostatnio o tym, że to nie jest wcale taka rzecz prosta, bo dzisiaj mówisz, czuwajcie, ale nad czym czuwajcie, nie? Bo posiał dobre nasienie, ale ktoś sieje złe nasienie. I teraz dzisiaj pytamy się, co jest tą rolą, gdzie jest siane to nasienie. Cały świat jest, ale też myślimy o Kościele i myślimy też o, o nas samych, o każdym człowieku, że i w Kościele też może być siane nasienie dobre, ale uwaga, też trzeba, nie jeden raz były herezje i dzisiaj też mogą być herezje.
Tak.
Chwileczkę, jeśli granica między dobrem a złem przebiega przez serce człowieka, to znaczy, że moje serce jest podatne na przyjęcie chwastu i ziarna. Być może ten chwast jest też w moim sercu. Nie szukajmy, że który mój sąsiad jest chwastem, a, a jak
Tak.
Oczywiście,
ja jestem dobrą pszenicą.
Dokładnie tak. I to bardzo fajnie, że to powiedziałeś, bo te porządki się zaczynają od samego siebie i tego Jezus nas uczy w innych miejscach. I, i dlatego tę jasność musi człowiek mieć, żyjąc w łasce. To, co mówimy, czyli ciągle w tej relacji żywej z Chrystusem. Nie może być człowiek zakorzeniony w grzechach, bo wtedy traci tę zdolność rozróżniania i rozumienia. I żyjąc w łasce też widzę swoje słabości właśnie i z tym, czym, czym muszę walczyć. I wtedy dopiero, mając w sobie tego ducha nawrócenia, doświadczając miłości Pana Boga, Jego miłosierdzia, jestem też dobrym narzędziem w rękach Pana Boga, tym, tym też aniołem, który może pomóc innym w tym, żeby się wyplątali z tego zła.
czyli żyje,
I teraz, i teraz ważna rzecz, jeszcze jedna a, a propos tego chwastu w, w moim sercu. Ta Ewangelia zaprasza nas do cierpliwości. Także do cierpliwości wobec samych siebie. Jesteśmy gdzieś tam poranieni takim fałszywym perfekcjonizmem chrześcijańskim, który w ogóle nie ma w, w Nowym Testamencie korzeni, bo tam nie ma perfekcjonizmu, tam jest pełnia tego, kim jestem.
I, i takiej, takiej walki często z wiatrakami, które są gdzieś tam w moim życiu. Natomiast to słowo mówi, czekaj cierpliwie. Pozwól, żeby dobro zaowocowało. Wtedy nie będziesz miał wątpliwości, że to jest dobro. A moment zbierania chwastu przyjdzie. I zostanie chwast rzucony tam, gdzie jest jego miejsce. Zostanie spalony.
I w twoim osobistym życiu, i z Kościoła też będzie wyrwany, ale też i w świecie, i w świecie.
I w Kościele tak. Także to jest, to jest ta przedziwna cierpliwość, która przynależy do, do wszechmocy Boga, której my nie rozumiemy, ona nas przerasta.
I dlatego jest tak to słowo piękne, które nas ciągle oddaje w ręce Pana Boga. Mamy żyć w Jego cieniu, w cieniu Ojca, a nie On w naszym, <laughs> tak bym powiedział, żebyśmy właśnie potrafili żyć jak pod tym słońcem, nie? I, i zwróceni ku Niemu, jak żirasole, jak te słoneczniki, i ciągle właśnie szukając tej relacji z nimi, wtedy nie martwmy się, na pewno nas poprowadzi najlepszymi drogami i da, będzie prowadził z nami taką piękną historię, w którą też będziemy umieli innych wplątać, w tym sensie pozytywnym, włączyć, zachęcić, bo jak sam przeżywasz tę historię swojego nawrócenia i zbawienia, to innym też chcesz to przekazać.
Krótko mówiąc, że jeśli nie poddajemy się pod działanie siewcy i tego, który zasiewa dobre ziarno Jezusa Chrystusa, to bardzo łatwo, bez żadnego czuwania będzie posiane w nas inne ziarno, a człowiek żyje tym, czym się karmi po prostu.
Czyli karmić się trzeba wakacje dobrym słowem.
I staje się tym, czym, tak. czym się karmi. Dzisiaj mówimy, że chcemy się karmić prawdą, dobrem i pięknem, a świat nam proponuje kłamstwo.
Antyprawdę, antydobro i antypiękno.
I dlatego mamy czas wakacji. Wykorzystajmy dobrze na to, aby się odnaleźć w tym, co jest naprawdę piękne, prawdziwe i dobre.
Pozdrawiamy serdecznie Was wszystkich. Ksiądz Maciej Warowny, ksiądz Sławek Laskowski i ksiądz Robert Muszyński.
Kłaniam się, szczęść Boże.